No witajcie, jechałem sobie dzisiaj zawieźć żonę i córkę gdzieś w jedno miejsce. I tak sobie wracając pomyślałem, a zajadę też tutaj na śmietnik popatrzeć na osiedle jedno, drugie. Mamy telewizor, mamy puszeczki. A tam jeszcze jest kucheneczka, moi drodzy, dla zawodowego, więc dzisiaj spontaniczny COŚ numer 13. Zrobimy przy sobocie. Co by na to? O, z kabelkiem. Ładujemy, ładujemy. Ładujemy tę kuchenkę. Bez gadania i spadamy stąd. COŚ numer 13. Co się tu dzieje, moi drodzy? Co się tu dzieje? Jakiś meblowy zawrót głowy dzisiaj tu jest. W śmietniku słoiki, tam nie wchodzę. A może wejdę. No paśniczka, słoiczki, a tutaj się kryje mały telewizorek płaski, a tutaj jakieś bułki. Meblowy zawrót głowy. Zamkniemy ładnie. Nie planowałem tej akcji, tylko wracałem sobie tam, zawiozłem żonę, to bym mógł odkręcić, nie? Ale nie chce mi się z tym walczyć teraz, bo nie wziąłem narzędzi też, bo nie była planowana akcja. Nie mam czym to odkręcić nawet, moi drodzy. Nie mam czym, chyba że palcyma. Opony i umeblowanie już takie starsze. Dobrze, jedziemy jeszcze na Bobrek osiedle, zajrzymy przy okazji. Jakby coś tam było w kilku paśnikach, to zabieramy. COŚ numer 13, spontaniczny dzisiaj taki odcinek. <clears throat> Piękne niebo. No i jesteśmy na osiedlu Bobrek, naszym ulubionym, najbardziej zasobnym osiedlu w Cieszynie. Chłop z tymi drzwiami. O, zamknięty. To farby, jakieś kartony. Tutaj co? O, tutaj słabo. Dobra, no to jedziemy na pozostałe. Tutaj kuchenka zdobyta. Kucheneczka. A co będzie w tym paśniku? Szybko, złomniku. Złomniku. Stanąłeś tak. Jest choinka. Dość wyschnięta. O, aha, o, jest patelnia, są talerze. Tylko dzisiaj zamknięte, temu nie wierzę. Coś się dzieje. Następne miejsce też będzie zamknięty? Ciekawy jestem. Chociaż nic w nim nie ma chyba. Zakaz parkowania przed wiatą śmietnikową, ale otwarty, otwarty. O, obuwie. O, jakieś takie puste opakowania.
Płyn do spryskiwaczy zimowy. Biorę. Czemu nie? Płyn do spryskiwaczy? Jeżeli to jest płyn do spryskiwaczy, a nie jakaś inna substancja niebezpieczna. I co my tu mamy? Nic nie mamy, moi drodzy. Co, jedziemy dalej? Jedziemy. Płyn do kabiny. Zabieram i jedziemy. Co z tego, że zimowy? Przecież zima ciągle jest prawie. Idziemy do następnego, zawsze zamkniętego. A tym razem, co się okaże, piękna pogoda, ciepło się robi. Czyli ten płyn do spryskiwaczy zimowy. Jakieś puszki są tu, ale to ze śmieciami innymi. Nie umiecie posegregować dla zawodowego. Zamknięty, a tam karcher jest, odkurzacz. Chyba się rozpłaczę. Co oni tak pozamykali te śmietniki dzisiaj przy sobocie? Co za ludzie. No ten też widzę, że zamknięty, a tam coś jest na bank. Idę to obczaić. Ręczny, trzymaj. Lepiej trzymaj, bo jak zjedziemy gdzieś. A, coś tam jest na bank. No jest. Od komputera obudowa. Czy oni się umówili dzisiaj na weekend, czy jak? Już jadę, już, panie kolego. To jest taki szybki, nieplanowany coś. Numer 13 spontanicznie nam wyszedł. Idę tutaj obczaić, co tu jest. Wszystkie te śmietniki już znacie na pamięć, co? Prawie. Moi drodzy, jakaś farba tam jest, kołpak. O, zamknięty? Nie, ten otwarty. Jakieś zaniedbanie. Zaniedbanie, panowie i panie. Gąbka. Czajnik czy opakowanie? Tylko opakowanie, instrukcja obsługi. I jakiś tutaj, o fuj, stanik czy coś dotknąłem ręcyma swoimi. Nic nie ma, jeszcze jeden został śmietnik tam na boku, ostatni. Jadę, już jadę, jadę, jadę. Jakiś niesamowity ruch tu dzisiaj jest na tym osiedlu. Może temu, że weekend, ludzie jadą gdzieś, bo ciepło się zrobiło. Idzie pan z psem. Ktoś tam pojechał, tam stawałem też, jechali wszyscy naraz. A tu ostatni już paśnik na bobrku, moi drodzy. Czy coś nam da? Raczej nam nic nie da. Jest patelnia dla zawodowego. Dość ciężka. Dość ciężka. Tym razem tylko patelnia na otarcie łez. No i śnieżka tu jest. Ja tej farby to nie biorę. Gdzieś tam się z niej wylewa czy coś. Ha.
Chyba się kulnę, moi drodzy, za miasto dzisiaj. Żeby zrobić jakiś coś, taki bardziej, wiecie, dłuższy, żeby był. Tam za miasto w jedno miejsce, wiecie. Tam, gdzie zawsze jeżdżę. A do jednego śmietnika, czy to warto? Dwie monety flamingowe i patelnia biorę. <clears throat> Pozdrawiam serdecznie Was, widzowie. Nie planowałem tego, wiem, powtarzam się po raz piąty już to mówię chyba. Patelnia. Do patelni. Puszki do kabiny. A kulnę się tam. A zobaczę, przy sobocie. Może ludzie wywalają coś. Kuchenka już jest. Dobra, no to jedziemy. Ja nie mogę, moi drodzy, chyba jakieś wystawki będą w poniedziałek, bo powystawiane. COŚ numer 13, Nowa Nadzieja. Będę nazywał ten film. Nowa Nadzieja. Zaraz wam pokażę, dlaczego wjechałem tu na chodnik brutalnie. Bo zauważyłem z tej oto drogi sprzęt ten tutaj AGD. Zbierę go. Pralucha. Otwórz się burtą. A miałem z domu się dzisiaj nie ruszać, ale sobie myślę, a czy z żonę pojechałem zawieźć, nie? I córkę w jedno miejsce tam. No i tutaj widzę, że jest pralucha, więc biorę tą praluchę. Czy ją udźwignę, to nie wiem. Dobra, zobaczymy. Pralka już na pace. Wyjechałem dzisiaj z domu, ale nie w poszukiwaniu złomu. Co się to dzieje, moi drodzy? Jestem przy okazji, przy paśniku to zawsze coś daje. Na zewnątrz nic nie ma tym razem, ale może zajrzymy, przekonamy się na własne oczy, czy coś tu skoczy. O, słabiutko, klocki drewniane. No nic, moi drodzy, jedziemy. Widziałem w jednym miejscu same pyszności, jakąś kosiarkę, jakieś coś. Tylko przy głównej drodze. Dobra, zrobię to kółko i tam dojadę zaraz. Centralnie zablokowałem ulicę. Raz się stąd biorę. A tu hulajnoga była chyba. Hulajnoga. Hulajnoga. Hulajnoga na pakę. Jedziemy stąd, ale opa. Coraz więcej fantów. Dwa bojlery i blacha. Taka blacha, pod spodem jeszcze taka wąska. I dwa bojlery. Trzynastka zawsze była moja szczęśliwa liczba. Także jedziemy jeszcze popatrzeć w jedno miejsce i za miasto. No trzeci raz w tym samym miejscu, tym samym tekstem. Nie gaszę bolida, bo tam ida. No to ida. Chyba nic nie zmieniło.
Dzisiejszy COŚ numer 13 pod tytuł Nowa Nadzieja. Będąc przypadkiem na mieście, blachy, dwa bojlery, kuchenka i pralka. Także postanowiłem nagrać coś na spontanie numer 13, Nowa Nadzieja. O, jest Nowa Nadzieja dzisiaj. Jest suszareczka. Jest weekend, prawda? Dębowa, Polska. To ja nie mój temat jest. Ktoś rzucił taką tezę, że albo rano, czwarta, piąta rano zbierać, albo właśnie wieczorem, nie? Ludzie wyrzucają. Ale ja sobie myślę, że wieczorem, ale w weekend, w niedzielę wieczorem. Spróbuję tak. Spróbuję tak w niedzielę wieczorem zrobić. Ach, niedziela jest jutro. No to może jutro. Z tym towarem. Albo nie. Zobaczymy. Ach, jeszcze jeden śmietnik taki za miastem. Potem pojedziemy na parking były zawodowego. Tam troszeczkę historię opowiem pewną. I zakończymy. Piękny dzisiaj dzień. Słoneczko się już ma ku zachodowi, ale pogoda piękna. O tak. Jesteśmy już na ostatnim paśniczku dzisiaj, bo nie planowałem tego objazdu, cieszyńskiego objazdu śmietników numer 13. Tylko tak wyszło samo z siebie. O, troszkę kartonów przybyło. Co to tam jest? Jakiś filtr. Tu, o, rurka stalowa. Dla zawodowego coś stalowego. O, i puszki są. Nie no, puszki bieremy ewidentnie. Tutaj farby to się tu nie zmieniło. Przybyło. A jest suszarka druga. Jest suszarka druga dzisiaj. Dzisiaj dobre branie. I tam jest, o, tłumik od auta. Wezmę te fanty, o, ten tłumik i te puszki. Zepnę pasem, żeby to mi nie poleciało nigdzie w kosmos po drodze. I pojedziemy na parking zawodowego były, który jest po drodze. Zatrzymamy się tam i opowiem historię. Opowiem historię i zakończymy ten coś. Cieszyński objazd śmietników numer 13. Muszę tu rękawiczkę sobie wziąć, żeby... Czy rękawiczki, żeby ten tłumik. Dzięki Ci, Macieju, za rękawiczki. Maciej. Znacie Macieja z Norwegii. Macio z Casting, jakby ktoś nie wiedział. Przepraszam za to ujęcie niechybione. Nie, to tego misia nie. O, to jest jakieś śmieci z tymi puszkami. Bierzemy. Bierzemy te puszki, te śmieciuszki. O.
Może tak. Przełożymy sobie puszki do jednej. Reklamówki. Aluminiowe, więc trzeba brać. Nie wszystkie są aluminiowe puszki w dzisiejszych czasach. Niektóre są stalowe, nie? To wiecie o tym. Stalowe, nic nie warte. Nie chcą ich przyjmować nigdzie. Ja te puszki dam na razie tam. No i ten tłumik rzucam na pakę. Jedziemy. Taki spontaniczny dzisiaj. Jeszcze mi coś korci do tych pozaglądać.